Cześć! Mam na imię Ania i jestem mamą dwóch fantastycznych dziewczynek. Michalinki, która za chwilę skończy trzy lata, i siedmioletniej Antosi. Jestem również żoną Bartka, gościa, z którym przejechałam ponad połowę Polski właśnie do Gdyni, gdzie mieszkamy od ponad roku. Z wykształcenia jestem budowlańcem, ale z zamiłowania szyję lalki Tildy i to właśnie dzięki nim jest ta dzisiejsza rozmowa. Jak rozpoczęła się u Pani przygoda z szyciem lalek Tildy? Kiedy poczuła Pani, że warto zrobić z tego biznes? Biznes to zbyt wielkie słowa. Nie twierdzę, że kiedyś nie zajmę się tym tak na sto procent, ale póki co jest to nadal głównie moje hobby. A nawet twierdzę, że jest to rodzaj takiej mojej terapii. W chwili obecnej jestem przede wszystkim mamą dwadzieścia cztery godziny na dobę. Natomiast jeśli chodzi o szycie lalek, to oczywiście jest to temat, który pojawił się u mnie wraz z moimi dziewczynkami oraz ze zmianą miejsca zamieszkania. Kiedy wyjechaliśmy z moich rodzinnych stron i zamieszkaliśmy w tak zwanym wielkim mieście, jakim była Warszawa, czułam się trochę zagubiona. Wtedy zamiast się zastanawiać nad tym, że nie mam nikogo bliskiego, oczywiście poza mężem i trzyletnią istotą u boku, nie mam się z kim spotkać, bo nikogo przecież nie znam, postanowiłam sobie znaleźć nowe hobby. Chwilę wcześniej mąż nauczył mnie obsługi maszyny do szycia, która zupełnie przypadkiem pojawiła się u mnie w domu, więc padło właśnie na szycie. Takie połączenie przyjemnego z pożytecznym, bo oczami mojej wyobraźni już widziałam wystrojoną w uszyte przeze mnie ubrania moją córkę. Trochę ubranek zresztą uszyłam. A potem trafiłam na książkę właśnie z wykrojami na Tildę. Pierwszą uszyłam dla Tosi, a potem okazało się, że znajdują się jeszcze inni zainteresowani takimi laleczkami, jak i małpkami, które również się u mnie pojawiają. Dlaczego warto zamieniać pasję w pracę? Jak wpłynęło to na Pani samopoczucie? Chyba wszyscy znają powiedzenie, że jeśli praca jest Twoją pasją, to tak, jakbyś nie pracował. Nie mogę się jeszcze całkiem pod tym podpisać z racji tego, że szycie to nadal moje zajęcie dodatkowe, ale z pewnością mogę stwierdzić, że daje mi to wiele radości i satysfakcji. Potrzebowałam czegoś takiego tylko mojego, co pomoże mi się chociaż na trochę oderwać od codziennych domowych obowiązków. Mam poczucie, że robię coś, co nie tylko mi sprawia przyjemność. Pozytywne opinie od zadowolonych klientów są zawsze bardzo motywujące i budujące. Wiem wtedy, że warto to robić. Czego uczy praca handmade? Dlaczego warto rozwijać u siebie tę pasję? Jakie są jej plusy i minusy? Zdecydowanie cierpliwości i opanowania. Spora część szycia odbywa się bez użycia maszyny. Ręcznie zszywam wszystkie elementy lalki, przez co cały proces jest długotrwały. Jest to też dla mnie największy minus mojej działalności.
Na efekt końcowy zawsze trzeba czekać. Również maszyna do szycia niejednokrotnie nie chce się słuchać. Już nieraz miałam ochotę w nerwach wyrzucić ją za okno. Ale wiadomo, że z tego typu emocjami borykamy się niemal w każdej pracy. Odpowiadając, dlaczego warto poświęcać się takiej pasji, otóż pobudzamy swoją kreatywność. W przypadku laleczek można ubrać je w różne faktury, wzory, do tego dobór koloru włosów, kształtu oczu, koloru bucików. Mogę się przez chwilę poczuć jak stylistka. Tak naprawdę ograniczeni jesteśmy tylko wyobraźnią. Sama widzę po sobie, że im dłużej szyję lalki, tym więcej mam pomysłów na to, jak je zmieniać, ulepszać. Mam nadzieję, że kiedyś będę miała na tyle czasu, żeby te wszystkie moje wizje zrealizować. Ile czasu zajmuje wykonanie jednej tak pięknej lalki i gdzie możemy ją zakupić? Często dostaję pytanie, ile czasu zajmuje mi uszycie lalki i nigdy nie umiem na to precyzyjnie odpowiedzieć. Na ogół staram się szyć minimum dwie tildy jednocześnie. Do tego odbywa się to na raty. Wszystko jest zależne od tego, ile czasu mi się uda wygospodarować. Oprócz tego dochodzi malowanie, które też jest dwuetapowe, więc z pewnością na jedną lalkę potrzebuję dobrych kilku godzin. W ostatnim czasie jeszcze zaczęłam wykorzystywać haft do dekoracji, co również wydłuża cały proces. A co do miejsca, gdzie moje tildy są dostępne, to jest to platforma sprzedażowa Pakamera. Tam się pojawiają lalki, małpki oraz dodatkowo komplety ubranek dla tild. No i oczywiście zawsze można się do mnie odezwać na maila, poprzez Instagram czy Facebook. Jak zaangażować dziecko w swoje pasje? Czy można z prac manualnych stworzyć okazję do wspólnego spędzania czasu? Myślę, że dzieci same chcą brać udział w tym, co robią rodzice i wcale nie trzeba ich do tego szczególnie zachęcać. Wystarczy im to umożliwić, oczywiście na tyle, na ile jest to odpowiednie do wieku i jest bezpieczne. Moja Tosia już nie może się doczekać momentu, kiedy będzie miała swój tamborek i będzie mogła spróbować haftowania. Ja zresztą też dopiero zaczynam się z tym mierzyć, więc póki co oglądamy wspólnie filmiki i instrukcje, szukamy inspiracji. Wiem, że ona już by sobie z tym poradziła, ale mam jednak świadomość tego, że prawie zawsze obok jest misia, która koniecznie musi robić to, co starsza siostra, więc na razie haftowanie i inne zajęcia z użyciem ostrych przedmiotów muszą jeszcze chwilę poczekać. Za to cały czas dziewczyny mają dostęp do farb, kredek, flamastrów, nożyczek, plasteliny, więc nieustannie coś tworzą. W ostatnim czasie nie ma chyba dnia, żeby Michalinka nie malowała czegoś farbami, zawsze kogoś do tego angażując, więc jak najbardziej prace manualne idealnie się sprawdzają jako forma wspólnego spędzania czasu. Ponadto dziewczyny angażują się w procesie tworzenia lalek, chociażby poprzez dobieranie imion czy pomoc w dopasowywaniu ubranek. Również może to stanowić świetną rozrywkę. Jak radzić sobie w chwilach zwątpienia? Co motywuje Panią do działania? Mam tę możliwość, że w chwilach zwątpienia robię sobie krótką przerwę od szycia. Jest to czas, który lubię wykorzystywać do tego, aby na spokojnie popodglądać to, co tworzą inni. A zapewniam, że jest to bardzo wciągające i przez to czasochłonne. Stanowi to nieocenione źródło inspiracji, a zarazem właśnie motywacji do dalszego działania. No i oczywiście pojawienie się nowego zamówienia to jest to, co powoduje, że bez najmniejszego ociągania się siadam do maszyny i działam. Wywiązanie się ze zlecenia w umówionym terminie jest dla mnie priorytetem.
Jak organizuje sobie Pani czas w wolnych chwilach? Jak w codziennej rutynie zadbać o chwilę czasu dla siebie? To właśnie wolny czas wykorzystuję na lalki. Tak jak wspomniałam, jestem przede wszystkim mamą. Z dziewczynkami spędzam praktycznie całe dnie. Michalinka to niespełna trzyletnia istotka, która nadal wymaga tego, aby poświęcać jej dużo czasu i uwagi. Nasza rodzina jest daleko, więc nie mam nikogo, kto mógłby mnie w tym wspomóc. Tak więc mój wolny czas tak naprawdę to ten, kiedy dziewczyny już idą spać, a ja wtedy mogę działać. Nikt nie woła, że chce pić czy jeść i myślę, że tu każda mama doskonale zrozumie, o co mi chodzi. Jestem typem sowy, więc mi praca w nocy bardzo odpowiada. Żeby sobie dodatkowo to nocne szycie umilić, to w tle zawsze jest ulubiona muzyka bądź serial. Co sądzi Pani o stereotypie mówiącym, że matka powinna całkowicie poświęcić się rodzinie? Zdecydowanie nie jestem jego fanką. W ogóle uważam, że mówienie komuś, co powinien robić, jest mało odpowiednie. Ludzie mają bardzo zróżnicowane warunki bytowe, sytuacje materialne, rodzinne i jedyne, co według mnie każdy powinien, to działać w zgodzie ze sobą. Jeśli kobieta czuje się spełniona, poświęcając się w stu procentach dzieciom i obowiązkom domowym, to czemu nie? Ale świetnie, jak to jest jej wybór, jej decyzja. To też jest ciężka praca. Ja około cztery lata temu stałam właśnie przed wyborem. Macierzyństwo połączone z pracą i mąż w delegacji latami lub życie, gdzie zostaję w domu, poświęcając się całkowicie rodzinie i domowym obowiązkom, ale z mężem u boku. Świadomie wybrałam drugą opcję, której następstwem była przeprowadzka najpierw do stolicy, a później właśnie do Gdyni. Z pełnym przekonaniem mogę stwierdzić, że nie żałuję tego. Ale to była moja decyzja. Czy Pani zdaniem połączenie sukcesu zawodowego i macierzyństwa jest możliwe? Jak można temu pomóc? Myślę, że wystarczy się rozejrzeć dookoła siebie, żeby się przekonać o tym, że macierzyństwo nie wyklucza kariery. Przecież nie brakuje kobiet biznesu, a zdecydowana większość z nich to właśnie mamy. Często to właśnie macierzyństwo daje początek nowym biznesom, kiedy kobieta, będąc w domu z maluszkiem, szuka sposobu, żeby w tej nowej rzeczywistości nie zatracić siebie. Pojawiają się biznesy online, mamy zaczynają przygodę z robótkami ręcznymi, czy zaczynają przygodę z gotowaniem, pieczeniem. I wtedy często jest to tylko kwestia czasu, kiedy wyrasta z tego nowa firma. Natomiast co do łączenia pracy zawodowej z macierzyństwem, akurat w moim przypadku nieocenioną pomoc stanowi wsparcie najbliższych osób. Ja nie oczekuję, że mój mąż zacznie od razu ze mną szyć, chociaż potrafi, ale wiem, że zajmie się dziewczynkami wtedy, kiedy ja muszę się zaangażować w swoje projekty, nie odmówię wyjazdu na pocztę czy zrobienia szyciowych zakupów. Zdarzało mi się go wysyłać po dwie szpulki nici czy jakiś nowy materiał, który akurat bardzo by mi pasował do szytej właśnie lalki. Po prostu wiem, że mogę na niego liczyć w każdej kwestii.
Ostatnio mamy do czynienia z zupełnie nową sytuacją. Co warto zrobić, by nie zwariować w tym trudnym okresie? Czy ma Pani rady dla innych mam? Tu chyba każdy musi sobie wypracować swój złoty środek. Ja staram się szukać jakichś pozytywnych rzeczy. Mam wrażenie, że u nas dużo lepiej udaje nam się spędzać razem czas, jest jakoś tak spokojniej. Moje dziewczyny zaczęły się świetnie ze sobą bawić, przez to, że całymi dniami siedzimy w domu, no i mają tylko swoje towarzystwo. Nawet zadania domowe, co prawda tylko z zerówki, ale przerabiamy wszystkie razem. Siadamy przy stole i działamy. Kleimy, wycinamy, piszemy literki. Kilka dni temu razem z Tosią skończyłyśmy układać puzzle z tysiąca kawałków. Ale to akurat chyba dla mnie była największa rozrywka. I również staram się ograniczać wszelkiego rodzaju informacje, którymi jesteśmy zasypywani ze wszystkich stron. Im więcej słuchałam wiadomości, czytałam informacji z internetu, tym większe czułam obciążenie psychiczne. W tym przypadku mniej dla mnie znaczy lepiej. A jedyna rada na ten moment, jaką mam, to dbajmy o siebie i naszych najbliższych i bądźmy dla siebie mili. Starajmy się myśleć pozytywnie. Kiedyś to wszystko minie. Jak warto pokazywać, że mama może? Jak można wspierać inne mamy w ich działaniach? Chociażby przez takie projekty jak wasz. Mama może i mamy naprawdę mają moc, tylko czasami brak im odwagi, motywacji, żeby ją uwolnić. Podglądanie innych mam, które działają, pozwala nam uświadomić sobie, że przecież ja też mogę. Świetnie by było, jakby mamy, w ogóle kobiety, potrafiły się wspierać między sobą. Dobre słowo, miły komentarz niejednokrotnie potrafi dodać skrzydeł. Pamiętajmy, żeby nie oceniać, a swoje opinie na czyjś temat, na temat działalności, którą ktoś wykonuje, przekazywać w kulturalny sposób. Czasem naprawdę tak niewiele może zrobić kawał dobrej roboty.